Witam w kolejnym odcinku Niezapomnianych. Kontynuujemy temat tragicznie zmarłych gwiazd Playboya. W tym odcinku zobaczycie m.in. polski wątek. Maciej Gąsiorowski, zapraszam na dzisiejszy odcinek. Niedawno będąc na cmentarzu Bródnowskim odwiedziliśmy grób aktorki Anity Dymszówny, córki słynnego aktora Adolfa Dymszy. Pochowano tam niedawno jej siostrę Jadwigę Grodecką. W grobie pochowany jest także syn Jadwigi, Tomek, który zmarł w wieku zaledwie 20 lat, oraz malutkie dzieci Adolfa Dymszy, Małgorzata oraz Adolf Junior i Maria, które zmarły jeszcze przed II wojną światową. W innym grobie na cmentarzu Bródnowskim pochowana jest druga córka aktora, z kolei czwarta z córek aktora, Zofia Korzeniowska, spoczywa na cmentarzu Północnym w Warszawie. Jeśli chodzi o samego Adolfa Dymszę, właściwie Adolfa Bagińskiego oraz jego żonę Zofię, to są oni pochowani na Powązkach Wojskowych w Warszawie. Znany aktor miał brata Edwarda Bagińskiego oraz siostry Aurelię Matyldę Gerstenberg oraz Leokadię Sieniawską, która pochowana jest na cmentarzu Bródnowskim. Z kolei rodzice Adolfa Dymszy, Adolf oraz Matylda z Połądkiewiczów Bagińscy, pochowani są na cmentarzu ewangelicko-augsburskim w Warszawie. Pogrzeb Marii Kiszczak, wdowy po generale Czesławie Kiszczaku, odbył się na cmentarzu prawosławnym na warszawskiej Woli. Ekonomistka, wykładowczyni akademicka i autorka książek miała pogrzeb katolicki. Kasia Lenhardt była to polska modelka, której partnerem był znany piłkarz Bayernu Monachium Jerome Boateng. Zmarła śmiercią samobójczą w Berlinie w dniu szóstych urodzin swojego syna Noacha. A teraz opowiem wam o burzliwym życiu Anna Nicole Smith, czyli znanej aktorce i modelce, która swoją karierę zaczynała w klubie ze striptizem jako modelka topless. Karierę tancerki w klubach go-go rzuciła, gdy zapragnęła zostać modelką Playboya. Jej zdjęcie znalazło się w konkursie i trafiło do magazynu w marcu 1992 roku. Anna Nicole Smith została Playmate Playboya w 1993 roku. Prywatnie związana była z kucharzem Billy Wayne'em, którego poznała w trakcie pracy w Jim's Crispy Fried Chicken w Meksyku. Para pobrała się w 1985 roku, 2 lata później doszło do separacji, a w 1993 do rozwodu.
Mieli oni syna Daniela Wayne'a Smitha, który 10 września 2006 roku zmarł w wyniku przedawkowania antydepresantów i metadonu. Miał tylko 20 lat. W 1991 roku Anna Nicole Smith poznała 86-letniego potentata naftowego, miliardera Jamesa Howarda Marshalla II, z którym wzięła ślub 27 czerwca 1994 roku. 14 miesięcy później owdowiała. Jeden z dwóch synów Marshalla II, Everett Prince Marshall, wytoczył jej wówczas proces sądowy o prawa do majątku. Sprawa w sądzie ciągnęła się długimi latami. Zakończyła się dopiero w 2010 roku w sądzie apelacyjnym, już po śmierci zainteresowanych. Anna Nicole Smith 7 września 2006 roku w szpitalu w Nassau na Bahamach urodziła córkę Dannielynn Hope Marshall Birkhead, której ojcem był Larry Birkhead. Kilka miesięcy później książę niemieckiego pochodzenia Frederick von Anhalt oświadczył, że miał 10-letni romans ze Smith i potencjalnie to on może być ojcem jej córki. Wykonano wówczas badania DNA, które jednoznacznie stwierdziły, że ojcem dziewczynki jest Larry Birkhead. Anna Nicole Smith zmarła 8 lutego 2007 roku w Hollywood na Florydzie w wieku zaledwie 39 lat po zażyciu śmiertelnej dawki leków psychotropowych. Decyzją sądu została pochowana na Bahamach obok syna na cmentarzu Lakeview Memorial Gardens w Nassau. Co ciekawe, o prawo do opieki nad córką modelki Playboya ubiegało się aż 5 mężczyzn, w tym jej partner, prawnik Howard Stern. Eliza Bridges, Playmate Playboya grudnia 1994 roku. Zmarła w gościnnej sypialni w rezydencji Edwarda Nahema w Los Angeles, wieloletniego znajomego Hugh Hefnera. Zgon nastąpił wskutek ostrego zatrucia w połączeniu z heroiną, metamfetaminą i innymi środkami psychotropowymi. Star Stowe, właściwie Ellen Louise Stowe, modelka Playboya, która została zamordowana przez nieznanego sprawcę. Karierę rozpoczęła jako stripteaserka. Umawiała się m.in. z Gene'em Simmonsem, założycielem zespołu Kiss. To on wysłał jej nagie zdjęcia do Playboya. Została gwiazdą rozkładówki i Playmate lutego 1977 roku. Była pierwszą modelką Playboya z widocznym tatuażem. Miała wytatuowaną gwiazdkę poniżej linii bikini. Gdy nie wypaliła jej kariera tancerki erotycznej, oddała swojego syna matce, a sama popadła w alkoholizm, narkomanię i prostytucję. W latach 1991-96 była czysta, gdy była w związku. Niestety po burzliwym rozstaniu wróciła na ulicę. Stowe została znaleziona martwa w rewirze, w którym pracowała jako prostytutka. Zgon nastąpił w wyniku uduszenia. Jennifer Lynn Jackson, Playmate Playboya kwietnia 1989 roku. W styczniu 2007 roku została aresztowana w Oberlin w stanie Ohio za jazdę pod wpływem alkoholu i narkotyków. W jej samochodzie policja znalazła otwarte butelki po piwie, marihuanę i skradzione wyroby tytoniowe. Za ten czyn została skazana na pół roku więzienia. Po wyjściu na wolność niestety wróciła do nałogu narkotykowego. Została znaleziona martwa w wyniku przedawkowania heroiny przez swojego męża Jamesa Thompsona w ich przyczepie kempingowej w Westlake w stanie Ohio. Stephanie Adams, Playmate Playboya listopada 1992 roku. Tuż przed śmiercią Adams wraz z swoim siedmioletnim synem Vincentem zameldowała się w apartamencie na 25. piętrze hotelu Gotham przy 46. ulicy na Manhattanie w Nowym Jorku. Następnego ranka oboje zostali znalezieni martwi na balkonie drugiego piętra hotelowego dziedzińca. Wiadomo, że kobieta wyskoczyła z synem przez balkon, gdyż nie chciała oddać go swojemu mężowi, z którym była w trakcie rozwodu. Co ciekawe, kilkanaście lat wcześniej, w lutym 2003 roku, Adams na okładce magazynu She ujawniła się jako lesbijka. Była to pierwsza Playmate Playboya, która to zrobiła. W 2012 roku otrzymała także 1 200 000 dolarów odszkodowania za interwencję policji w 2006 roku, kiedy to funkcjonariusze skuli ją kajdankami po kłótni z taksówkarzem, gdzie doszło do straszenia bronią. Willie Ray, właściwie Wilhelmina Rietveld, modelka Playboya, która zmarła w wyniku przedawkowania barbituranów. Była Playmate lutego 1971 roku. Darlene Stern, pierwsza czarnoskóra gwiazda okładki Playboya. Było to w październiku 1971 roku. Modelka zmarła na raka piersi w 1994 roku. Claudia Jenkins, Playmate listopada 1969 i Playmate 1970 roku. Zginęła w wypadku samochodowym w swoim Volkswagenie kabriolecie dokładnie 3 października 1979 roku, czyli 10 lat od momentu, kiedy robiła karierę w Playboyu. Za przyczynę wypadku uznano zaśnięcie za kierownicą. Jenkins została pochowana na cmentarzu Lakeside w stanie Michigan. Dziękuję za obejrzenie kolejnych Niezapomnianych. W następnym odcinku pokażę Wam najbardziej oryginalne i charakterystyczne groby, m.in. na Starych Powązkach w Warszawie, Powązkach Wojskowych czy cmentarzu Bródnowskim. Zobaczycie m.in. armatę, żaglowiec czy nagrobki, na których postawiono psy. Do zobaczenia!